Szok i niedowierzanie. Trump ogłasza taryfy celne na cały świat. Krew na nowojorskiej giełdzie leje się tak potężnie, że nie są w stanie jej zatamować. Standard & Poor's, najważniejszy indeks giełdowy USA, indeks 500 spółek, stracił w ciągu jednej doby prawie 5%. Coś takiego miało miejsce naprawdę przy potężnych kryzysach. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu dowiadujesz się nie tylko o polityce bez cenzury, ale także o ciekawostkach ze świata gospodarki i ekonomii, więc zaobserwuj mnie, bo jutro kolejna dawka polityki bez cenzury. Wracajmy do Trumpa. Nie tylko giełdy w Stanach tracą. Giełdy w Europie tak samo krew leje się po parkiecie. Można powiedzieć, tracą firmy nie tylko zbrojeniowe, nie tylko samochodowe, żywieniowe, także odzieżowe. Wszyscy mają skutki głupich decyzji Trumpa. W ciągu jednej doby największa technologiczna siódemka firm na świecie straciła ponad miliard dolarów wyceny. Sam Apple stracił 10%, co spowodowało, że jego kapitalizacja spadła prawie 300 milionów dolarów. Tracą wszystkie większe koncerny świata. Tylko i wyłącznie dlatego, że Donald Trump zapytał się czata GPT, jakie taryfy celne powinien zastosować. Kretyn i można powiedzieć goryl z brzytwą w ręce tnie i stara się zmienić ład, porządek świata. Na całej tej sytuacji na pewno zyskają Chińczycy i Indie. Ale co jest ciekawe, Trump nie nałożył taryf na Rosję, Białoruś czy Koreę Północną. Dlaczego? Dlatego, że rozkaz nałożenia taryf przyszedł właśnie z Moskwy i przyjaciele Moskwy nie dostali po uszach. Ja się pytam, czy tak ma wyglądać gospodarka Donalda Trumpa po tym, jak on poukłada świat na swoją modłę?